Demonstracja szlifierki taśmowej Milwaukee M dwanaście, model F B F L trzynaście. W rzeczywistości szerokość tej taśmy to nie jest trzynaście, jakby się mogło wydawać, ale jak zmierzyłem, około jedenastu milimetrów. Mamy dwa tryby pracy: do przodu, forward, i do tyłu, reverse. Możemy przełączać się dłużej klika, trzymając przycisk mode. Teraz będzie reverse. Aby uruchomić, należy podważyć ten cyngiel ruchomy i nacisnąć spust ten przycisk. Ok, chodziło tak. Teraz dłużej przytrzymam mode. Cyngiel do góry. Jeszcze raz. Ok. Teraz był forward w ten sposób. E, również są dwie szybkości, jedynka i dwójka. Krótko przyciskając przycisk mode możemy się przełączać. Zobaczymy na dwójce. Faktycznie trochę szybciej. E, kolejną możliwością jest zmiana położenia prowadnicy góra-dół. Należy ten cyngiel do góry podnieść i możemy dowolnie sterować praktycznie sto osiemdziesiąt stopni. Nie ma żadnych ograniczeń pod tym kątem. Ok, blokujemy, odblokowujemy. Można pracować. Co tu jeszcze ciekawego? W zestawie dostajemy oprócz tej jednego, tego jednego, jednej taśmy drugą zapasową, dwie broszurki, opakowanie i w sumie nic więcej. E, użyłem akumulator pięć amperogodzin high output. E, jeżeli chodzi o zakładanie i zdejmowanie taśmy, tutaj należy odkręcić. O, dostajemy się do środka, jeszcze wyjmę baterię tego mechanizmu. W tej chwili jest naprężone, ale jeżeli bym podważył, o, widać, to się rusza i można odblokować naciąg. Czyli teraz nacisnę urządzenie od góry Wskoczyła ta blokada i można bez problemu zdjąć taśmę. Spróbuję założyć ponownie. Dobra. Teraz jeżeli nacisnę ten mechanizm, odblokuje się sprężyna i taśma będzie naprężona. O, okay, jest naprężone. Dobra, zamykamy klapkę, zakręcamy akumulator, blokada, naciskam, jest ok, działa. Eee, waży około z akumulatorem, nie wiem, tak w ręku trzymając kilogram dwieście może, ale leciutko jest. Jakichś precyzyjnych prac, głównie do metalu, ale myślę, że w drewnie, aby coś wyszlifować na chwilę, też by się sprawdziło.